Dzień dobry! Nagrywam ten odcinek w ostatni dzień wolny od zajęć dydaktycznych, przynajmniej w moim przypadku, czyli szóstego stycznia. I tak wiem, że niektóre z waszych szkół czy tam innych placówek zaczęły naukę wcześniej, także współczuję wam. Wystawiam ocenę osiem na dziesięć tegorocznej labie. Dziewczyny wróciły ze szkoły. Ale, ale, nie mamy się co przejmować. Oficjalnie przedłużam labę, bo dziedzice dzisiaj jadą na plażę. Wiem, że piękna pogoda za oknem, ale tam pewnie będzie inna. I to losowa, więc cieszę się niezmiernie. No, także dziedzice jadą na plażę. Albo lecą w sumie. Nie wiem, jak daleko jest Brindleton Bay <laughs> od Sulani. Kogo w sumie to interesuje. W sumie może się teleportują, skoro potrafią. Zuzi trzeba odrobić lekcję, bo zostało jej tylko odrobienie lekcji w stanie skupienia jedno. Także tutaj wrzucamy nasze P R wyjazdki. Błyskawicznie odrób lekcję, chociaż może najpierw pójdźmy tam Ignacem, bo Rocio śpi, bo zaraz idzie do pracy. Zrobimy sobie wtedy tę aspirację u niej. Asza, Asza, ty miałaś wyrzucić zepsute jedzenie. Lana w ogóle ogarnia logikę, bo powiedzieliście mi, że żeby dostać się na prestiżowe kierunki, to trzeba mieć wyższe umiejętności, także troszeczkę jej podrzucimy tę logikę. Do studiów w ogóle zaraz przejdziemy do tego tematu, bo mam wam y, do powiedzenia kilka rzeczy. Ignac nie, Ignac stop. Ignac, najpierw musisz pomóc. Dobra, Zuzia niech odrobi tę lekcję. Ignacem jeszcze na dodatek jej pomożemy, czyli powinna mieć y, totalnie skupiony nastrój. O właśnie. Lana banana sobie zje zaraz z Ashą. I ile Asha ma dni w ogóle do bycia... O shit, dobra, to Lanę w ogóle trzeba odmłodzić. Kto jej kupi eliksir? Może Ignac, bo Ignac miał dużo tych punktów. O właśnie. Kurde, no, chciałam trochę... Mm, troszeczkę wcześniej ją chciałam odmłodzić, no ale już trudno. Zmiany cech, nie. Eliksir młodości, o właśnie. Thanks. Thanks, bruh. Dajemy to Lanie na szybko. Lana, stop. Wypij to, please, bo ty jesteś już... No właśnie. Dużo do przodu, a my nie chcemy cię dużo do przodu. No, chlipaj to. Chcę, żebyście były w podobnym wieku, żeby było łatwiej potem z tym wszystkim. O, młoda, młoda, jak tam z młodą? Przygotuj trzy eliksiry emocji. Super. Dobra, czyli tak, pierwiachy wywalamy stąd. Najlepiej do składzika. I ten stolik emocji może tu jakoś wcisnę. O, czemu nie mogę niby tak? No ale dobra, whatever. Okej, niech idzie zrobić. I teraz porozmawiamy o studiach, skoro już to mamy ogarnięte w miarę. No to ci sobie niech jedzą. Ja w sumie chyba muszę najlepiej zatrzymać grę, żeby wam to wszystko pokazać, bo jeszcze tam screeny dochodzą o tym, co ja chcę wam powiedzieć, także... A mamy mało czasu, a dzisiaj jeszcze trochę rzeczy trzeba zrobić, także... Gra zatrzymana, a ja wam mówię. Zrobiłam w końcu większy research dotyczący studiów, co wcześniej miałam w sumie utrudnione ze względu na brak porządnych wpisów na Simspediach. Wiecie, takich o pełnych, pełnych informacjach przede wszystkim. Wskoczyłam sobie na inny save u siebie i Cameronem jakby Jakby jeszcze raz przystąpiłam do rekrutacji, gdzie, jak może wiecie, przy przyjęciu i jakby podejmowaniu kierunku są one wszystkie bardzo dokładnie opisane, łącznie z tym, na jaką karierę później wpływają. No i tam okazało się, że najlepszym kierunkiem dla Aszki nie będzie historia sztuki, a jednak to właśnie sztuki piękne, mimo ewentualnej tam muzyki w zajęciach. Tak naprawdę najlepiej w ogóle byłoby, gdyby ukończyła dwa te kierunki, ale wszyscy wiemy, że to, że to się nie uda. Dlatego official, official, official wybieram sztuki piękne dla Aszy, no bo dają nam możliwość jakby rozwijania się i w zawodzie stylisty, i w zawodach dwóch um, wolnych strzelców, czyli artysty i fotografa mody. No, gdzie historia sztuki przy Aszce to tylko dyktator trendów i krytyk sztuki, a raczej sądzę, że ona na początku będzie jednak tym wolnym strzelcem fotografem, a potem mogłaby tak płynnie przejść do kariery stylisty, a fun fact jest taki, że stylista na najwyższym szczeblu kariery zarabia więcej niż dyktator trendów. Zresztą tam różnica jest na tyle mała, że trochę mam ją w nosie. E, co do Lany, to zmieniamy w ogóle koncept i podejście, bo dowiedziałam się, że kariera ratownika ma bardzo mało szczebli kariery, a do Lany pasuje mi też bycie takim skrytym trochę nerdem. Dlatego pod jakby naporem słów Waj przekonałam się do podjęcia u niej kierunku biologia, by potem mogła się spełniać jako biolog morski, co do niej mi pasuje, a przy okazji wciąż łączy się z Sulani i jakby życiem na plaży. A oprócz tego mielibyśmy wymówkę, żeby częściej odwiedzać to miejsce, a otwarcie się wam przyznam, że Sulani to chyba moja ulubiona mapa w The Sims cztery. A Zuzia? Mm, tak naprawdę do Zuzi na studiach mamy jeszcze trochę czasu, ale u niej to albo psychologia, albo język i literatura. Chociaż bardziej skłaniam się do języka, bo po nim jest prawo, a po psychologii mogłaby być z chociaż trochę pasujących do niej zawodów tylko nauczycielką. Co szczerze mówiąc jakoś mi do niej nie pasuje, nie widzę jej jako belfra, sorry. Ale za to fierce prawniczka. Już tak. Już bardziej mi się ten obraz kształtuje w głowie. Zanim w ogóle się przeskoczymy na tę plażę, to trzeba zrobić yy, Lanom jakby przyjęcie kawowe, przez to, że wtedy będziemy mieć otwarty progres w kolejnym etapie, jak sobie na tę plażę pojedziemy, bo będziemy mogli zjeść kokos, co nam od razu odblokuje jakby to tutaj, nie?
Kinkubu Koiba? Oh, Gibbs.
Więc no, jakby ten etap. Więc fajnie by było, żebyśmy zrobili tak przynajmniej połowę tej aspiracji dzisiaj. Zuzka zrobiła yy, eliksir, fajnie, to musisz zrobić jeszcze dwa. No i tak to wygląda.
Yoyim.
Mam nadzieję, że z tą plażą to wyjdzie dzisiaj, serio. Ojej. Nie mogłaś się wówczas bardziej mylić, Evie. Ale jak to się stało, że my już mamy jeden dzień w ogóle do urodzin Aszy?
Lidova.
To ja chyba starzenie muszę wyłączyć, bo ja dzisiaj tego nie zrobię. Jeszcze w środę, tak? Ja chyba w ogóle coś schrzaniłam i nie wiem, czy ja grałam? Miniatury jakiejś nie robiłam i nie miałam włączonego starzenia przez przypadek? Ej, tak mogło być w sumie. Bożu, tak mogło być. O Jezus, dobra, słuchajcie, na dzień wyłączam starzenie, bo ja chyba schrzaniłam. Bo ja nie wiem, czy pamiętacie, ale Asza miała więcej tych kurczę dni. Miała ze cztery dni chyba? Do bycia w ogóle młodą dorosłą od jakby ostatniego odcinka?
Więc coś mi nie pasuje. Nie wiem, naprawdę. Chyba jak robiłam miniaturę ostatnio, to może zostawiłam starzenie i zapisałam grę przez przypadek. Nie wiem, kurczę. Tak mogło być na dobrą sprawę. Ja, ale mi teraz przykro. No trudno. No bo ja też chciałam, wiecie, zrobić yy, jakby na kolejne wyjście na plaży urodziny Aszy tam. Jakby tak to widziałam, ale no skoro mi się tak to przesunęło, to muszę wyłączyć starzenie dzisiaj, żeby zrobić wszystko, co mamy dzisiaj do zrobienia na spokojnie, a nie na wariata. Chociaż z drugiej strony... Hmm. No nie, no bo ja tych studiów nie chcę zaczynać teraz, teraz. Jeszcze nie mam wszystkiego przygotowanego. Muszę wyłączyć to starzenie na przynajmniej jeden dzień. Jakby jedno nagranie, o, nie na jeden dzień, tylko na jedno nagranie. Musiałam coś spierdzielić, trudno, przepraszam. To Lana niech sobie dalej gra w szachy chyba w takim razie, żeby tą logikę trochę podnieść, bo podejrzewam, że biologia będzie miała dużo z logiką tam wspólnego, więc no. Młoda nie, młoda jeszcze jedno, jeszcze jeden eliksir musisz zrobić. Nie daruję ci tego. <laughs> Bo ona tak naprawdę ma tak bliziutko do spełnienia tej aspiracji. Gdzie ona ma w ogóle umysłowe? Ma na dziesiątym już. No to tylko jeden eliksir i w ogóle aspiracja z głowy i mamy Zuzi jakby dzieciństwo już ogarnięte. Także super. U, a jeszcze my mamy punkty sławy. Aha, nie możemy ich wydać, zapomniałam. Bo musimy mieć kolejny level. No i mamy Zuzią spełnione aspiracje. Czemu higiena jej nie rośnie, jak bierze prysznic? Wow, czyli mnie złapał ten bug, że higiena nie rośnie, jak biorą prysznic. Ale w ogóle słabizm. A kąpiel tak długo trwał tych simów. To znaczy, no, długo trwa, jak nie są ulepszone e, wanny, tak jak u nas są, ale normalnie to jest po prostu tragedia. No a jeszcze Ashon trzeba skłonności ogarnąć, empatię trzeba jej ogarnąć i kontrolowanie emocji. Damy radę. Mamy widza tam blisko, także spoko. Jaka umiejętność jeszcze może być brana pod uwagę przy biologu? Bo chciałabym, żeby ona poszła na ten prestiżowy kierunek, a nie na ten zwykły. W sensie Lana. Majsterko, ogrodnictwo może, nie? Ojej, chyba mamy książki do ogrodnictwa. Tak coś mi się kojarzy, ale czy ja jestem pewna, to nie, nie jestem pewna. Ogrodnictwo tom trzeci, dobra. To już wiemy, jak wygląda okładka, ale nie widzę w ogóle tomów wcześniejszych. O dobra, jeden jest jakiś, to jest tom drugi. To my chcemy pierwszy, to niestety go nie mamy. Wychodzi na to, że po prostu e, Alicją pierwsze levele po prostu poszły naturalnie. Nie dziwię się, no bo ona miała tyle tam tych roślin do robienia. O, widzicie, nie mamy. No dobra, to kupujemy. Okej, i niech Lana sobie idzie poogarniać to. Już ma chyba trzeci, już ma chyba trzeci um, logiki, czwarty zaraz. No to super, niech idzie sobie w takim razie ogarnąć trochę ogrodnictwa i jakoś damy radę, chyba. No to ogólnie brzmi sensownie, nie? Żeby ogrodnictwo było brane pod uwagę. Pewny siebie vlog. Yy, zaraz jestem pełnoletnia. Moje postanowienia na dorosłość. Nie wiem. <laughs> Dobra, rano nie pójdzie Asza do szkoły i zrobimy imprezę kawową.
A po imprezie kawowej idziemy od razu na plażę, także ogarnięte będą umiejętności, będzie ogarnięta impreza kawowa i plaża i będzie super. Dobra, to teraz yy, wysyłamy, wysyłamy filmiki na szybko, żeby troszeczkę nam Aszka zarobiła pieniądzów. Co? Aha, Asza dostała jakąś misję i nie zauważyłam. No cóż. <laughs> Welp. Stefan, widzę, umiera. Nie to, że jest w połowie, ale dobra. Asza niech popisze w pamiętniku. Albo dobra, walić to pisanie w pamiętniku. Trzeba poćwiczyć granie na skrzypcach. Na wszelki wypadek. Lana, widzę, ma dosyć. No dobra, to miej dosyć. No a jak, jak ty chcesz spać, jak ona tutaj gra na skrzypcach? I to jeszcze bardzo skillowo. No właśnie. <gasps> Lana jest chora. No to będzie robiła chora imprezę kawową, no trudno. A dzisiaj jest w ogóle dzień Wagarowicza. O, to ja nawet nie muszę wolnego wykorzystywać. <laughs> Nice. Dobra, no to nie muszę brać dnia wolnego Ashą i wszyscy będą na imprezie kawowej, ale super. <laughs> Wstawaj, Lana, robimy imprezę. Szybko jeść i, i robimy imprezę. Nie, nie patroluj w poszukiwaniu niebezpieczeństwa, podejdź tu. Kawowa impreza, gospodarz Lana, gość Asza, Ignacy, Rosillo. <laughs> O, mamusia i tatusia zaprosi. Brata to nie. Rezydencja dziedzic i jazda. I od tego momentu wszystko się posypało. Ej, stop! My przez dzień Wagarowicza... O, ale słabo. Jeszcze raz trzeba, bo trzeba zakończyć święto. Bo trzeba to zrobić jako prestiżowe wydarzenie, bo to trzeba ocenę musimy dostać. Zdobądź złoto. Jak ja mam zdobyć złoto, jak ja nie mam zadań? No i teraz możemy prestiżowe. Super. To jeszcze raz. To samo robimy. No i teraz mamy rzeczy. Potrzebna jest nam miska na kawę. Dawaj, Lana, rób kawę. A wszyscy przyjdą, to może byście się tak przebrali z piżam. Chociaż w sumie to jest relaksująca impreza, to chyba nie musicie się przebierać. Zaproś gości do picia kawy i trzeba gadać z nimi. No to easy. A, bo tutaj losowi ludzie będą wchodzić chyba nam teraz. Zawołaj na coś do picia. Oni sami ze sobą rozmawiają, to już zaraz złoto będzie. Wznieś toast kawą. Czemu wznieść toast? To jest najgorsze, co może być. Przyjazny toast kawą, okej. No szukam i szukam, nie?
Two hours later.
Zwariuję zaraz. Czemu zawsze nie mogę kliknąć toastu? To jest po prostu aż przykre. Ja naprawdę czytam to wszystko i tutaj nie ma tego toastu, nie? No może oni tego nie piją. No patrzcie, w ogóle oni nie mają tego w rękach. Może z Ignacem będzie mogła. No dawaj, toastuj się z nim, halo. No ale co za w ogóle bezsens, że nie ma tego toastu, no. Jeszcze raz. Ja po prostu nigdy nie ulegnę, nigdy nie ulegnę wam, nie. Ale jestem zła. <laughs> Nawet nie wiecie, jak bardzo jestem zła teraz, że nie ma tego toastu znowu.
To samo z urodzinami jest po prostu. Aha, świetnie. Znalazłam informację, że muszą być przyjaciółmi, żeby toastować, więc ogólnie to mamy problem. Trzeba będzie trochę pogadać chyba z Ignacem. No ale to, że muszą być przyjaciółmi, to mnie zabiło, nie powiem. Shit, Ignacowi chce się... Shit. <laughs> Przestańcie pić teraz tę kawę, bo się zeszczacie zaraz. Dawaj, Lana, kawa. Ignac też kawa. Boże, tak! Wznieść to z kawą. Słuchajcie, to jest po prostu chore. Aha, świetnie, ona wypiła, tak? Brawo po prostu. Żeby on zaraz nie wypił. No nie, on teraz wypił. Zostaw to, nie sprzątaj tego człowieku. No i nagle znowu nie ma tej interakcji, nie? Szlak mnie trafi. Nie ma tego toastu, no go po prostu nie ma, no. A przed chwilą był. Błagam, no. Ja już po prostu dostaję fioła. Co ty robisz, Ignac? No nie, nie ma tego toastu. Chore, żeby to było takie w ogóle trudne. Ostatni raz robię tę kawę. Jestem po trzecim podejściu imprezowym z kawą i cały czas nie mogłam wznieść toastu. Okazało się, że żeby wznieść toast, to trzeba być w ogóle zarąbiście zaprzyjaźnionym z Simem, co jest dla mnie po prostu idiotyczne. Także zaprzyjaźniłam Lanę z Ignacem i robimy to jeszcze raz. Także kończymy imprezę. Uwaga, trzecią moją, więc teraz zaczynam chyba czwartą imprezę kawową. Świetnie po prostu. No ja jestem wkurzona mega w tym momencie, bo nagrywam już bardzo długo, chciałabym już iść na tą plażę i odprężyć ich i tak dalej, a cały czas nie mogę, bo, bo się dzieje jak się dzieje. Słuchajcie, tym razem też zapraszam taką dużą liczbę osób jak przed chwilą, ze względu na to, że po prostu szybko się zapełnia ta interakcja, że rozmawiaj z Simem czy coś tam. Ta śpi, ja już po prostu nie wiem, co się z tymi Simami teraz odwala. Jestem zła. <laughs> Ale naprawdę, żeby wznieść z kimś toast, to trzeba być w ogóle super zaprzyjaźnionym, to jest dla mnie naprawdę bez sensu. Jest dla mnie idiotyczne wręcz. Nie gadaj z nikim. Lana, nie gadaj z nikim. Ty też, Ignac, nie gadasz z nikim. Muszą se siąść, bo oczywiście. Bo ona już wypi... Ona już wypiła, no nie wierzę. Ja pierdzielę. <laughs> Oni wypiją zaraz tę kawę. Nie siadaj, Lana. Bo Ignac wypije zaraz, no. Co za w ogóle ludzie. Jest, wznieś, wznieś to z kawą, wznieś to z kawą, dawaj. Ignac, czy ty zaś wypiłeś? Nie wierzę w ciebie, człowieku. Czemu ty to żłopiesz, a nie pijesz? Ja pierdykam. Ta też widzę dostała pierdzielca. Świetnie po prostu. Dawaj, Rosjo, jesteś naszą jedyną i ostatnią nadzieją. Jak ona zrobi tę kawę, to ja wyniosę tę miskę gdzieś na wypitów Wielkopolski, na przykład tu. Niech idzie tutaj z Ignacem, który musi się najpierw wyszczać. Dobra, wyszczał się. I teraz tak, siądź. On też siądzie. Nigdzie nie idziesz, Rosjo, nigdzie nie idziesz. Nie ma w ogóle czasu, żebyś gdzieś szła. Błagam. Toast. Nie gadajcie. Napijcie się. Ignac, Ignac na... Ignac nie kur... Ignac, ty k***a debilu ty! Co za w ogóle typ? Musiałeś po tych schodach iść? Ja pierdzielę, no zaraz dostaję po prostu fioła ja. Błagam was, wznieście ten toast.
Imfalna Serapi. Kalu Pizoi Brabani.
Mabiza.
Happy Shapo.
Udało się, udało się. Co? Kurwa mać. Przygotuj posiłek dla grupy. Jezus Maria, młoda rób. Opowiadaj dowcipy. No nie, zaproś gości do picia kawy. Lana się zaraz zeszcza, ale dawaj, zawołaj na coś do picia. Dobra, ty idź sikać, ty nie bierz już tej kawy. Młoda będzie gotowała. Ignac nie wiem, Ignac niech opowiada dowcipy. Asza też jest gościem, więc Asza też może yy, opowiedzieć dowcip. Dawaj, z cyklu puk puk. Szybko, bo my musimy to zrobić naprawdę szybko. Mamy tylko godzinę. Dobra, mamy srebro. Wznieść toast kawą kolejny? Nie ma kurde mowy. <gasps> Udało się? Ej, zbagowało się. Niech Sim opowiada historię. Trzy historie? O nie. Śmieszna historia, śmieszna historia i śmieszna historia. Szybko. Chyba że się uda jeszcze jeden toast wznieść. O.
Ben boy. Happy Am.
Powiedzcie, że się udało. No ale to jaja sobie ze mnie, kurde, robicie. Pasek się przesunął. W ogóle się tam to zbagowało. Interakcja była, bo przecież wznieśli ten toast ostatecznie. Czego jeszcze ta gra ode mnie wymaga, bo ja nie rozumiem. Ja wychodzi na to, że się po prostu sfrizowała gra, no przecież ja zrobiłam wszystko, ej. Sami zresztą, kurde, widzieliście. Ja już to nagrywam ponad godzinę, ja mam dosyć tego cholernego toastu, który się tak baguje, że to jest po prostu patologia jakaś. Ja idę zjeść kokos, idziemy na plażę kolejnego dnia oczywiście, bo mamy cały w ogóle w dupie ten dzień. Yy, idę wpisać, yy, idę zjeść laną yy, kokos i wpisuję kod na to, żeby mi zaliczyło to w ogóle, bo ten toast to jest jakaś naprawdę tragedia. Ja nie mogę nawet w ogóle zrobić toastu z jakimiś ludźmi po prostu, tylko musi to być w ogóle wasz przyjaciel, żeby toast wszedł. No to jest chore, głupie po prostu to jest. Jeszcze baguje mi się, wypijają te drinki po prostu w pięć sekund. Bez sensu, nie, dzięki, ja po prostu mam to w nosie. Jeszcze y, wznieść toast, wznieść toast, okej, dobra, tylko problem jest taki, że skończy wam się ta kawa, czas wam leci i jest problem, nie? I jeszcze na dodatek macie ograniczoną liczbę wypić tej kawy, bo oni dostają później, o, aż zanadto odprężony i już więcej nie wypijecie tej kawy. To nie tak jak z drinkami z baru, nie? Także ogólnie dzięki, bye! Ja się nie będę wkurzać na takie coś. Chill the fuck out, Megan. Na takie pierdolety to ja po prostu nie mam cierpliwości. Zwyczajnie. Idziemy na plażę. Cały dzień próbowałam, cztery razy robiłam jedną i tę samą imprezę, no naprawdę ile można. Wow, Asza dostała list. I zobaczcie. Tęczowy wielbiciel. Mm. Ja to już wiem, co tu się dzieje. Wiecie, a najgorsze w tym wszystkim jest to z tą imprezą kawową, że oni na koniec wznieśli ten toast. Tylko go nie zaliczyło, bo się oczywiście gra w ogóle na moment, tak nie wiem, zlagowała. Jeszcze w ogóle wywaliło mi jedną... A, widzieliście, nie? Że była pusta w ogóle jakby interakcja w tych zadaniach. No Chore po prostu. Ja dziękuję za takie coś. Ja uważam, że zaliczyliśmy tą imprezę kawową, tylko po prostu gra nie, nie strybiła. Gdyby nie Ignac schodzący po schodach, to jestem prawie pewna, żeby się udało. Tylko oczywiście musiał sobie zejść po schodach, nie? A te schody są długie, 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 no i dziękuję, dobranoc. Także idziemy na plażę. Wszyscy mają wolne, chyba, większość przynajmniej. Dziewczyny... Ym, Asza i Zuzia mają wolne od szkoły, także powinno być git. E, Sulani i idziemy na plażę, którą ja sobie zrobiłam. Znaczy, to nie jest tak, że ja ją w stu procentach zrobiłam, żeby nie było. Ja ją po prostu troszeczkę przerobiłam. Zresztą jest już udostępniona w galerii u mnie, więc możecie sobie, jeżeli chcecie ją pobrać, czy coś w tym stylu, te parcele. Ona wykorzystuje obiekty tak naprawdę z różnych dodatków, tam pakietów i innych tego typu rzeczy. I spa, i w ogóle. Wydaje mi się, że w takiej formie jest po prostu ciekawsza ta parcela. Aha, i właśnie, jest tutaj ten kokos. Ehehe, kup zapasy na plażę. A i co, no tutaj będzie lało poważnie? A myślałam, że będzie fajnie. No dobra, niech idą se popływać czy coś.
Apollo Jabba.
Apollo Jabba, czy można kokosa? Ananasa też możemy. Zasadzimy se u dziedziców, a co? Kokos. O, korzeń kawy, dobra, dawaj. A taro co to jest? Nie jedz go na surowo, ugotuj, usmaż, upiecz albo zrób z jego bulwy puree, by wydobyć jego lekko ziemisty, słodkawy smak. Taki ziemnior. Jedz tego kokosa. No i super. Patrzcie, to było takie proste, a to przyjęcie kawowe to jest po prostu jakaś patologia. O, i co, będziecie sobie pływać? Popływajcie sobie. Płyń tutaj razem. Co tam, że pada, ciepło jest. Taki deszczyk to może być. Lana, stop. Lana. Lana ulana. Ktoś mi napisał, że w M C można też aspirację sobie tam ogarnąć, ale kurde, gdzie? Spełnij cel aspiracji? Ty, ale to będzie cała aspiracja? Czekajcie, zapiszę sobie na wszelki wypadek, bo żeby nie było, że ja jej całą aspirację nagle zrobię. I co? Załapało, dobra. Znajdź coś przeszukując plażę. No, smashing, plażing, leżing. Przeszukaj plażę. Ci sobie pływają. <laughs> Mogłoby się pohuśtać i można muzyczkę włączyć.
Lavazubi.
Aha, bo to dziesięć razy trzeba, o kurde. No to niech szuka. Mamy czas, mamy cały dzień. Szkoda, że nie ma za bardzo słoneczka. Ale mogą ognisko zrobić. Albo zatrudnić kogoś do baru. <laughs> O, nastawmy pułapkę. Może, może zaraz przestanie być taka pogoda. Czemu niby tymi nie możemy się odprężać? Może za blisko lądu dałam, czekajcie, o. Przesunę je. I co? I teraz możesz, o. No to idź się odpręż. Zastawiłaś pułapkę? Nie zostawiłaś. Aha, tak to wygląda. Okej. A może ognicho? Nie, nie, nie. Lana, Lana, ty szukaj dalej po plaży. W ogóle się rozpadało teraz. <laughs> Dobrze, że dałam tutaj ten daszek. To ty możesz wejść tutaj? Do tego małego baseniku? Lel. <laughs> Asza.
A to jeszcze dmucha, no to masz podwójny deszcz. Pograjcie w piłkarzyki. Co, nie, nie chcecie? Za wygodnie wam chyba. <laughs> No, zrobiłyby jakiś może zamek z piasku, tylko no... Y, pada. Ktoś tu nie wyrzucił śmieci. Grają skubańce. No mówię, plażing, smashing jest fajnie. Taka rozgrywka, gdzie na spokojnie ja robię sobie to, co chcę, jest najlepsza, a nie takie kurde to przyjęcie kawowe, hatfu. Saya Murakami, pokaż ma... No tak, no dupą się do mnie obróciła. Patrzcie ją. Aha, a, nawet taka spoko. Dobra, wystarczy wam tego, bo widzę, że zmokliście. Możecie sobie usiąść pod daszkiem. Młoda ma wyrąbane na deszcz. Jeszcze teraz jedzenie trzeba będzie ogarnąć, ale to widzę, że to nie jest tak, że jedna interakcja. No tylko trochę więcej tego jest. No to faktycznie troszkę dłużej się robi ta aspiracja. Ale spoko, nagotuję się dzisiaj. <laughs> Wszyscy z tymi parasolami. O, przestało padać nareszcie. No ta seria będzie gadała do siebie. Toaleta. Ludzie siku chcą. O, udało się. Ja wiem, że chyba musimy wziąć nią wolne w pracy. Bo coś tam mi wyskoczyło, że musi iść. Dobra, no to dawaj. Hot dogi tofu. Pięć potraw musi zrobić. <laughs> Ludzie się nażrą. Szkoda, że nie mogą się poopalać, no. Taka brzydka pogoda. Ale się mogą odprężyć. O, proszę bardzo. Leżing, smashing, plażing. I co, możesz jednocześnie na przykład czytać książkę jakąś czy coś? Szkoda, bo by było takie dosyć logiczne. Ta w ogóle śpi. Boże, biedna jest chora. A czy Rosja nie miała w kieszeni lekarstw? O właśnie, masz. Ale się kurde rozpadało. No coś tak czułam, że będę miała brzydką pogodę. Za każdym razem jak idę dziedzicami, to jest jakiś problem z tym Sulani. W sensie na przykład Emilem jak szliśmy, to był taki problem, że znikała Kornelia, no nie? Później w ogóle była sytuacja, że yy, padało i jeszcze z Laną się coś tam zbagowało, jak chciałam im zrobić randkę. No a teraz też pada i o Jezu, już mam trochę, trochę dosyć, ale cóż. Gotuj, gotuj, bo jeszcze dwie potrawy i będziesz miała z głowy. No przynajmniej yy, jakoś sobie radzą wszyscy. Ta też ma mdłości w ogóle, co jest? No Lana, jeszcze jedna rzecz tylko. Niech będą pieczone zimniory. Może tu też powinnam walnąć taki daszek nad tym stolikiem? Gdzie oni wszyscy lezą? A, do pracy idzie, <laughs> ojej. No nie, spaliła zimniory. Ale udało jej się. <laughs> Ma zrobioną aspirację. O matko. No powiedzmy, że coś tam się udało. Chociaż yy, wkurzył mnie strasznie dzisiejszy odcinek przez to przyjęcie kawowe. Także mam nadzieję, że mi wybaczycie tę sytuację z M C, ale no... Sami dobrze widzieliście, że tam mi grę zlagowało i wydaje mi się, że to normalnie w, w jakimś takim zwyczajnym przypadku to by wyszło. W sensie zaliczyłoby, tylko po prostu tam dostałam jakiegoś takiego laga i oni już tam robili te interakcje, ale nie pykło. No ogólnie to lipa. No i plus ten deszcz nam troszeczkę pokrzyżował plany. O, wow. Ej, coś mi się z tą grą ostatnio naprawdę dzieje dziwnego. Nie wiem, czego to jest wina, ale no już trudno. <laughs> Tak, pompeczki. No dobra, no to w przyszłym odcinku mamy urodziny Asheni, zaczynamy studia i Tyle no. Asza stwierdziła, że sobie idzie. Dzięki wielkie za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to wiecie co robić. Linki do Discorda, Facebooka i Instagrama są w opisie. No a my słyszymy się kolejnym razem. Mam nadzieję, że już nie będę taka wkurzona. Pa, pa!